Kanale. Tym razem z serii Tarot miesięczny na październik 2025 dla Waszego znaku. Sprawdzimy sobie, co miłego, co pozytywnego może się dla Was wydarzyć, na co powinniście zwrócić uwagę bądź uważać, na co, na kogo. Miłość, rodzina, przyjaciele, praca i finanse. Karty są przetasowane, to co? Zaczynamy. Co dla bliźniąt? Co miłego, co pozytywnego może się dla Was wydarzyć w tym miesiącu? Mamy 6 pentakli i kartę Rydwanu. Kochani, pięknie. Wszelkie sprawy finansowo-zawodowe mogą ruszyć ogromnie do przodu, bo to jest ruch do przodu w dużej arkanie, w karcie Rydwanu, także przepięknie. Jakaś podróż może dać Wam pieniądze również. Być może jest to podróż zawodowa, jakaś być może, nie wiem, konferencja, delegacja, być może miejsce, w którym się przeprowadzicie, da Wam spokój, równowagę, balans, dobre finanse, wszelkie naprawy samochodu. Tutaj jest albo jakaś pomoc, albo takie coś uda się zbalansować. Być może coś z balansem w samochodzie uda się naprawić, bo to jest wszystko na pozycji co miłego, co pozytywnego. Jeżeli chodzi o relacje, to tutaj jest harmonia, balans, wspólne dawanie i branie, dogadywanie się, równa wymiana energii, wspieranie siebie nawzajem, ale również ogromny ruch naprzód. Dla niektórych z Was to może być fajna relacja z osobą spod znaku raka. Kochani, bardzo piękne rozpoczęcie czytanka. Jeżeli czekacie na jakieś dofinansowanie, na jakieś zapomogi, otrzymanie jakichś pieniędzy, zwrot jakichś pieniędzy być może od kogoś, albo otrzymanie właśnie od kogoś, to tutaj pięknie to może się wydarzyć i to może być właśnie od osoby spod znaku raka, ale nie musi być. A na co, kochani, powinniście zwrócić uwagę w tym miesiącu? Na co, na kogo być może uważać?
I tutaj mamy kartę Księżyca w pozycji odwróconej, kochani. Uważajcie na wszelkie informacje, które zostaną Wam ujawnione, o których się dowiecie, o których być może ktoś ukrywał wcześniej, ktoś może przyjść i powiedzieć Wam, słuchaj, nie mówiłem Ci tego, albo wiem to już od jakiegoś czasu, ale to, to, to i to. Przyjrzyjcie się temu, z jakiegoś powodu jest to pokazane. Z jakiegoś powodu pewne informacje, pewne wydarzenia mogą wyjść na światło dzienne. Ktoś może Wam o czymś powiedzieć, ale być może Wy chcecie komuś coś ujawnić, powiedzieć, przyznać się do czegoś. Jeżeli to Wy, to zwróciłabym na to uwagę. Może to nie jest najlepszy miesiąc na to, albo zwróciłabym uwagę w sposób, w jaki to robicie. Jeszcze jedna karta. Dlaczego jest księżyc? Karta siła w pozycji odwróconej. Uważajcie na osoby spod znaku lwa. Okej. Na osoby spod znaku lwa albo rybki. Te znaki nie są pozytywnie pokazane z jakiegoś powodu. Należy im się przyjrzeć, zwrócić na nie uwagę. Ktoś może mieć słabość do Was i może Wam się przyznać w tym miesiącu do tego, ale dlaczego mielibyście na to uważać? Albo a może nie uważać, może po prostu mielibyście się temu przyjrzeć z jakiegoś powodu. Może od razu nie wchodzić na całość w ten związek, w tą relację. Ktoś jest bezsilny. Może ktoś jest bezsilny i dlatego Wam o czymś mówi, a normalnie by, gdyby nie był być może postawiony w takiej sytuacji pod ścianą, to może by wcale się do tego nie przyznał, nie przyznała. Bardzo ciekawe. Ktoś może też również nie mieć siły i przyznać się Wam do czegoś, tak zdrowotnie być może, albo fizycznie. Nie mieć na coś siły. Albo odwagi. Bardzo, bardzo ciekawe. Może Wy sami coś dostrzeżecie? Może Wy chcecie się przyznać do czegoś komuś, bo już nie macie siły, albo brakuje Wam odwagi. Być może ktoś coś dostrzeże sam, ktoś coś zauważy, ktoś coś odnajdzie, znajdzie, kogoś coś olśni, albo Wy. Okay. Spójrzmy w takim razie miłość, relacje romantyczne. Tutaj mamy kartę wisielca.
I wypadła nam dwójka kielichów, kochani. Okej. Czy to są krótkie relacje, czy to są długotrwałe relacje, kochani, tutaj jest miłość, ok? Tutaj jest miłość, jest wzajemne zrozumienie, jest dogadanie się, jest współpraca, jest dbanie o siebie, są motylki w brzuchu dla niektórych z Was, ok? Więc czy to jest małżeństwo, czy to dopiero się poznaliście, tutaj jest to z obydwu stron, jest to dwustronne, ok? To nie jest tylko tak, że jedna osoba daje, jednej osobie zależy, nie. Tutaj jest pokazana miłość obydwu osób. Tylko z jakiegoś powodu, okej, jeżeli to jest bardzo dobra relacja, no to bym powiedziała, że być może udajecie się na jakiś urlop, albo macie po prostu dni wolne, może nigdzie nie wyjeżdżacie, może zostajecie w domu, ale po prostu odpoczywacie. Tutaj jest pokazany być może właśnie odpoczynek. Dla niektórych z Was jakaś relacja może zostać zawieszona, okay? Jeżeli nie jest zawieszona, mimo tych uczuć głębokich, to być może ktoś bardzo głęboko zastanawia się nad tą relacją z jakiegoś powodu. Ja sobie chyba dobiorę jeszcze jedną kartę, ale tak jakby ktoś miał jakieś ogromne przemyślenia. Ktoś chciał spojrzeć na sytuację, na tą relację z innej perspektywy. Nie wiem, czy stricte na tą drugą osobę, czy być może z czymś, z czym się zmagacie obydwoje, ale tak jakby ktoś musiał coś tutaj wstrzymać, albo ktoś musiał się wstrzymać z podjęciem jakiejś decyzji. Jeszcze jedna karta zapowiadająca. No. Król kielichów w pozycji odwróconej. Kochani, tutaj chyba ktoś być może zwraca uwagę na czyjeś podejście emocjonalne. Tak jakby ktoś nie był dojrzały emocjonalnie, ktoś nie był wystarczająco właśnie taki no, dojrzały. Być może ktoś ma jakieś humorki, być może ktoś nie wie, jak się czasem zachować, jak kogoś wesprzeć. Okej. To jest osoba, która również może pić dla niektórych z Was i być może ktoś się zastanawia, czy kontynuować to, czy porozmawiać o tym.
Czy brnąć w to, ok? Czy to jest wasze zachowanie niedojrzałe, czy to jest tej osoby? No nie wiem, czy po prostu może jakieś takie chwiejne emocje w tym miesiącu. Może one są spowodowane nie drugą osobą, a być może czymś zewnętrznym, z czym się zmagacie. Spójrzmy sobie w takim razie rodzina i przyjaciele. Tutaj mamy królową kielichów w pozycji odwróconej i kartę dziewiątki mieczy w pozycji prostej, kochani. Ok, ktoś z rodziny bądź przyjaciół. Powiedziałam rodzinę, przyjaciele, czy tylko rodzina? Miałam na myśli rodzina i przyjaciele. Więc ktoś albo z rodziny albo ktoś z rodziny, albo z grupy waszych przyjaciół. Najprawdopodobniej kobieta. Bardzo się czymś stresuje do takiego punktu, że emocjonalnie jest po prostu emocjonalnym wrakiem. Okay? Nie jest w balansie, jest wytrącona z równowagi emocjonalnej, stresuje się, przejmuje, ma humorki, być może jest poirytowana, nie może się uspokoić, nie śpi po nocach, stresuje się, martwi, ma jakieś czarne myśli, czarne scenariusze. Nie wiem, czy coś się wydarzyło między Wami, czy się nie odzywacie. Ja dobiorę sobie jeszcze jedną dla Was kartę. 11 i 11 na ekranie widziałam. 7 monet w pozycji odwróconej, kochani. Tak jakby ktoś tutaj nie był cierpliwy. Być może ta osoba już jest zniecierpliwiona, być może właśnie nie macie kontaktu, albo coś się wydarzyło między Wami. Ktoś już traci cierpliwość, ktoś nie chce czekać, albo jeżeli to nie jest fakt, że ktoś stracił cierpliwość i się tutaj po prostu zamartwia, to być może jest to osoba, która może jedno z Was nie chce kontynuować tej relacji, dbać, pielęgnować tą relację i tutaj ktoś się po prostu stresuje, denerwuje, martwi, rozmyśla o tym i nie może przestać. Okay? Taka energia się pokazuje. A spójrzmy pracę i finanse dla Was. Bliźnięta, praca i finanse.
Karta śmierci, ale w pozycji odwróconej. Momencik, ja sobie przesunę tę kartę troszeczkę. Karta śmierci w pozycji odwróconej sugeruje, że tutaj w środowisku zawodowym nie ma żadnych zmian, kochani. Więc nie wiem, czy liczyliście na jakąś zmianę sytuacji w obecnej pracy, bądź jeżeli szukacie pracy, że liczyliście na jakąś zmianę, tutaj nie ma jakiejś zmiany. Albo to jest przez to, że Wy tej zmiany nie inicjujecie, albo zewnętrznie coś po prostu jeszcze do Was nie przychodzi. Ale to również sugeruje, że nie ma zakończenia, więc jeżeli są bliźnięta, które myślały, o jeny, czy mnie wyrzucą z pracy, czy odejdę, czy coś, to nie widzę tego. Wybiorę sobie jeszcze jedną kartę dla Was. Zwróciłabym uwagę również na osobę spod znaku Skorpiona. Ona może nie być sprzyjająca w miejscu pracy dla Was w tym miesiącu. I karta cesarzowej, dwie duże arkana w miejscu pracy, no to będzie dosyć ważny dla Was miesiąc, jeżeli chodzi o pieniążki i o pracę. Tutaj jest rozwój. Mam wrażenie, że zauważyliście, że jesteście w stanie rozwijać się w tym miejscu, w którym jesteście obecnie. Nie brakuje Wam pieniążków, przynajmniej do tej grupy bliźniąt, do której tutaj mówię. Jesteście pokazani w cesarzowej, więc jest rozwój, jest obfitość, jest kontynuacja tego, co robicie. To jest również zbieranie plonów, to jest również przyglądanie się temu, co sobie wypracowałem, wypracowałam do tej pory i nie zamierzam tego zmieniać i nie zamierzam kończyć. Po prostu. Osoba spod znaku byka bądź wagi, jeżeli takowe znacie w miejscu pracy, mogą być bardzo dla Was sprzyjające. Część z Was, kochani, nie kończy pracy, być może ktoś idzie na macierzyństwo, albo w sensie, że jest na macierzyńskim. Nie wiem, czy teraz dopiero idziecie, czy to jest po prostu kontynuowane. Część z Was nie pracuje i zajmuje się, jest po prostu mamą i znaczy po prostu, no, nie chodzicie fizycznie do pracy, do miejsca pracy, ale jesteście w domu, jesteście mamą i zajmujecie się dzieckiem i dlatego nie zmienia się Wasza sytuacja zawodowa obecnie, ok? Pod spodem jest karta umiarkowania, więc jest balans i jest spokój, jest równowaga w miejscu pracy, ok? Nie ma tutaj się czego obawiać. Osoba spod znaku Strzelca może być dla Was również bardzo, bardzo pozytywna. Dobrze, dziękuję kochani, dziękuję Wam ślicznie, życzę cudownego miesiąca, zapraszam do lajków, subskrypcji, komentarzy i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!